Dzień dobry moi widzowie, tu Qukii i dzisiaj powiem wam, jak zrobić własne koszulki. Jeżeli już wiecie, jak zrobić własne koszulki, to właśnie wchodzicie tutaj w Create Shirts, klikacie to i macie takie coś. I wiecie o, o co chodzi, się wypełnia to. No i to jest trochę bardzo trudne, bo mm, jedyny program, co ja mam do malowania, to Paint, a to w Paincie ko- żadnej koszulki ładnej nie wyjdzie. Więc znalazłem dobry sposób, jak zrobić koszulkę. I to jest ta strona, Customize. W tej stronie widać jest wiele koszulek i można wybrać jedną i ją zremiksować. Y, Strona będzie w opisie filmu, ale jak widzicie, jest to pełno koszulek, trzeba sobie znaleźć jakąś koszulkę, którą chcecie. Na przykład, o, ta by pasowała. No to dajemy remix. Tutaj macie swoją koszulkę, którą wybraliście. I tutaj możecie na- zmieniać kolory swojej koszulki, żeby była bardziej oryginalna, a nie oczywiście kopiowanie od kogoś innego. Więc ja sobie na przykład zmienię na pomarańczowy. To będzie pasowało. Możecie zmi- też zmieniać inne kolory, na przykład tutaj to jest chyba kolor guzików tych, tak? To sobie zmienię sobie na żółty. Kolejne rzeczy, które można robić, to akcesorie, co akurat... No jak to wygląda? Już ta koszulka bardzo ładnie wygląda, ale jak, jeśli chcecie, żeby jeszcze le- lepiej wyglądała, to sobie bierzecie akcesorie. Pełno jest tych akcesorii od, do koloru do wyboru. Ja sobie wezmę chyba taki naszyjnik mi pasuje. Zobaczmy, jak to wygląda na tej mojej koszulce. Można sobie dawać swoje własne obrazy, swój własny tekst, albo obrazy, które już tam są, albo jakieś naklejki, albo coś. Ja sobie mogę spróbować zrobić tekst. O, tak pasuje, tak pasuje idealnie. Qukii, no. No i jak ci, widzicie, koszulka już bardzo ładnie wygląda. Koszulka. Normalnie bym taką ubrał w prawdziwym życiu. No i jak macie już zrobioną własną koszulkę, klikacie save. No i zaraz powinno się pojawić takie coś do pobrania pliku swojej koszulki, tak żebyś mógł go na Robloxa dać. Oczywiście to nie jest za darmo, trzeba dziesięć Robuxów. Tu zaznaczacie ten, co, co zrobiliście, co ja akurat zaznaczyłem. Zmieniacie sobie nazwę, na jaką chcecie, na przykład no koszula Qukii. Koszula Qukii i upload for dziesięć Robux. Czyli za dziesięć Robuxów to mi zabierze, ja akurat mam nawet dużo Robuxów, dwieście dwadzieścia cztery, trochę mały flex, ale niech będzie. Dajemy confirm, no i teraz trzeba czekać. A już widzicie, shirt successfully created. Teraz będzie trzeba czekać, aż ta y, koszulka będzie akceptowana, bo oczywiście żadnych jakichś złych rzeczy, co normalnie na Robloxie by nie mogło być, nie możesz dać swojej koszulce, co akurat ma sens, bo ja nie wiem, co oni by tam dawali, jakby można było cokolwiek dać, to by trochę jest słabo było. Ale zrobiłem koszulę Qukii, teraz trzeba czekać, aż będzie zaakceptowana.
Yy, I jak będzie zaakceptowana, to można ją sprzedać i robić, dostawać robuxy, jak ktoś kupuje twoją koszulkę. Co ja tą koszulę może też dam w opisie, jak chcecie ją kupić. Ja ją dam za pięć robux. Więc teraz się czeka. I wtedy zaraz wam pokażę, jak zostanie zaakceptowana, jak ta koszula wygląda na moim awatarze. I pokażę ją w grze. Koszula została zaakceptowana. Jak widzicie, koszula Qukii jest. Teraz wam pokażę, jak ona wygląda w grze, a potem wam pokażę, jak zrobić, żeby ona była na sprzedaż, żeby inne osoby by mogły ją kupować. Jak widzicie, ładnie wygląda. A teraz wam pokażę, jak ona wygląda w grze. Jak widzicie, na moim awatarze nawet dobrze wygląda, tylko że kształt mojego ciała jest trochę taki dziwny, dlatego ten tekst tutaj jest taki dziwny, Qukii. Ale koszulka, no z daleka wszystko fajnie wygląda. Więc tak właśnie jak zrobić własną koszulkę, taką ładnie wyglądającą, bez robienia ich w Paincie. I teraz wam pokażę, jak zrobić, żeby je sprzedać. Idziesz na przeglądarkę swoją i klikasz tutaj. Trzy kropki, configure. I cię daje na tą stronę. Configure shirt jest twoja, y, twoja koszula, co u mnie jest koszula Qukii. I klikasz sales. Klikasz tu, żeby to się zrobiło tak. I dajesz jak ile tam robuxów chcesz, żeby kosztowało. Ja dam pięć, bo to jest minimum. Zawsze jest minimum pięć, a ja nie chcę, żeby to tyle kosztowało. No i jest teraz twoja koszula na sprzedaż, jak wpisuję oczywiście save, klikasz i successfully updated. Wracasz do swojej koszuli i ona jest teraz na sprzedaż za pięć Robux, jak widzicie tutaj. No i tak, tak właśnie robić własną koszulę na Roblox. Yy, właśnie zapomniałem wam powiedzieć, nie było mnie przez prawie rok, co akurat jest słabo, ale będę spróbował robić więcej odcinków yy, później, więc jeśli macie jakiś pomysł, napiszcie w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny, może wam da nawet serce, jeżeli mi się spodoba wasz pomysł. I jak użyję twój pomysł, to powiem, kogo to był pomysł. Rozumiecie? Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!